Mimo wakacyjnej przerwy w obradach Rady Miejskiej niektórzy stargardzcy radni mają pełne ręce roboty. Na uwagę i pochwałę zasługuje fakt, że sami sobie szukają zajęcia. A jeśli do tego opisu dodamy wspaniały efekt, uśmiechnięte twarze i dobrą atmosferę, o czym mowa? Marcin Przepióra, Krystian Masalski i Ireneusz Gąsiorek zorganizowali na osiedlu Żeromskiego osiedlowy piknik rekreacyjny. Pomysł wart odnotowania, bo jak do tej pory w naszym mieście odbywały się pikniki podobne do tego, ale przedwyborcze. Do zmiany w składzie Rady Miejskiej mamy trochę ponad 2 lata, więc inicjatywa godna odnotowania. Niewyborcza, ale za to prospołeczna.
Sam pomysł wypłynął od naszego kolegi Krystiana Masalskiego. Mieszka tutaj na tym osiedlu i wpadł na pomysł, żebyśmy zrobili coś dla mieszkańców tego regionu miasta. I wymyśliliśmy Dzień Osiedla. Jest to spotkanie mieszkańców ulicy Żeromskiego i okolicznych tutaj ulic. Mamy za cel integrację z mieszkańcami. No a my przy okazji będziemy chcieli mieszkańcom zadać kilka pytań, czego oczekują, w jaki sposób chcą widzieć aktywność radnych miejskich tutaj, bo my jako klub radnych Ligi Powiatu Stargardzkiego no, chcielibyśmy po prostu zasięgnąć informacji, w czym jeszcze mieszkańcom można by było pomóc.
Uczestnikom pikniku dopisała pogoda. Najbardziej cieszyli się organizatorzy, którzy przecież nie dość, że włożyli mnóstwo wysiłku i pracy, to jeszcze zainwestowali swoje osobiste środki finansowe.
To są nasze pieniążki prywatne, więc żadnych źródeł budżetowych czy samorządowych absolutnie nie. To są nasze pieniądze, które przeznaczamy właśnie na tą atrakcję dla mieszkańców tego osiedla.
Wszystkie atrakcje sobotniego popołudnia były darmowe, a było w czym wybierać. Największą frajdę miały oczywiście dzieci, które przez 2 godziny miały do wyboru ścianę wspinaczkową, dmuchany zamek, przejażdżki konne, malowanie twarzy. Atrakcje przygotowane były w taki sposób, żeby dzieci w każdym wieku mogły znaleźć coś dla siebie. Rodzice mogli natomiast porozmawiać z radnymi, przekazać swoje uwagi na temat funkcjonowania osiedla i spraw związanych z naszym miastem.
I ogólnie jeśli chodzi o osiedle, powiedzmy, Żeromskiego, Prusa, Limanowskiego, Dąbrowskiej, Przybosia, to aktualnie są takie dwie większe sprawy. Załóżmy parking przy Żeromskiego bloki 1-3. Od ponad roku zabiegam jako radny u prezydenta i udało się już uzyskać pewne duże zgody. Między innymi w tym roku ma być wykonany projekt budowlany na parking dla bloku 1-3, parking dla samochodów. Także tam aktualnie mieszkańcy parkują na trawie. Myślę, że po nowym roku pójdą, mam nadzieję, że prezydent zauważy tą potrzebę mieszkańców, a taką mam nadzieję, że raczej tak będzie. Pójdą finanse na ten cel i myślę do kwiecień, maj, mam nadzieję, tam powstanie nowy parking. Inną ostatnią rzeczą, którą mieszkańcy zgłosili, to jest ulica Prusa. Tam Powiedzmy ulica przy Szeregowcach. Od 10-15 lat mieszkańcy zabiegają o oświetlenie i utwardzenie nawierzchni. No, w tym roku na przełomie czerwca zgłosili się, pozbierałem podpisy. Także aktualnie planuję inżyniera miasta odwiedzić, następnie prezydenta i mam nadzieję, że też w tym przypadku coś się zmieni.
Niestety kończą się wakacje, a w Stargardzie Szczecińskim atrakcji letnich jak na lekarstwo. Dlatego cieszy każda najmniejsza inicjatywa skierowana do mieszkańców miasta. Szkoda, że tylko trzech spośród 23 radnych miejskich widzi potrzebę organizacji tego typu przedsięwzięć. Pewnie za 2 lata otworzą się oczy i umysły pozostałych rajców miejskich. Tylko czy te same oczy i umysły mieszkańców miasta, a właściwie ręce, które stawiają krzyżyki na kartach do głosowania, pozwolą na to, by znów zasiąść w ławach Rady Miejskiej? Odpowiedź na to pytanie poznamy w roku 2014.